Taurasi, nazywane Barolo Południa, wcale nie dlatego, żeby było tak taniczne i tak wymagające jak jego północny protoplasta, ale dlatego, że jest to jedno z najwybitniejszych win Mezzogiorno, zrobione w Kampanii, zrobione z odmiany Aglianico, w przeciwieństwie do Barolo masywne, potężne, ale też z znakomitą kwasowością. To pochodzi z kantiny San Paolo, zrobione przez Claudio Quarta i to szczególne wino, ten szczególny rocznik dwa tysiące trzynasty otrzymał w konkursie Decantera platynowy medal. To znaczy, że sędziowie w najbardziej wymagającym dziś na świecie konkursie uznali, że jest to wino, które należy ocenić na co najmniej dziewięćdziesiąt siedem punktów. dwa tysiące trzynasty rocznik to jest rocznik, który akurat zaczyna się nadawać do picia, bo to, co Taurasi ma wspólne z Barolo, to właśnie to, że nie należy go pić zbyt szybko. To jest wino, które potrzebuje czasu i to wino jest akurat w najlepszym swoim momencie.